Agnieszka Syska, Bramo trójręczna Damaszku. 13. O, potężniejsza jest nieugaszona, ta, nad wodami, krwiami, potężniejsza jest nieugaszona, ta, nad morzami, rzekami, słonymi rękami. Myła tą krwią, z krwi, na prześcieradle uciekało przez ogród oliwny, uciekło przed krwią tamtej, krwi nie zobaczył, uciekało, ciekło, oliwa. Z rękami białymi jak woda, nakłada się na mnie jak woda. Tamtej. Kto by w ogrodzie oliwnym biegał za nagą, prześcieradło jak wywieszone słońce. Tęczę na nim ogląda ta. Kto, ale to kto przez niego patrzył, jak przez nią. Tęczę na niej ogląda ta. O, wykąpmy się w twoich rękach. Nie bójmy się twoich rąk, nakładanych jedna na drugą, jak dwoje na dwoje oczu, na siebie. O, wykąpmy się w twoich oczach. Uciekał do ciebie dom, ciekła do ciebie. Jak dwie na dwie ręce na siebie, potężniejsze słońce, nakładane jedna na drugą, o! I to przed poematem 14. O, napełnijcie stągwie wodą.